Siemaneczko ludziska, z tej strony Krzychu Zolt, ja jestem w kolejnym odcineczku. Jest ze mną Ewcia.
Witam.
No, także na początku subskrybujcie, komentujcie, ale najważniejsze to jest subskrypcji dać Ewcia łapeczkę w górę, bo co rośnie? Ewcia, co rośnie?
Krzysiek.
Nie, pajacu, zasięgi rosną. Zasięgi, a to jest bardzo ważna rzecz. Także subiczek, łapeczka w górę, komentarz dla zasięgów i lecimy po 110 subów, także... A po 150 do końca wakacji, które się pewnie nie uda, ale ja w widzu wierzę, Ewcia też pewnie wierzy, nie wiem, a ja się cieszę. No. Także grajmy w Bedwarsy, bo dwa tygodnie odcinka nie było, bo mnie nie było, Ewci nie było, ja byłem na odpoczynku, sobie od YouTube'a odpocząć, na basenach, Ewcia też ze mną była, chyba nie byłaś, czy nie byłaś?
Byłam.
Byłaś. Jezus Maria, nie ci ryjka, bo ja się no ta świnko! Ty, ale ja to...
Ja jestem świnią, ty jesteś świnią i to najgorszą.
Ewa, ja o niebieskim
Samobójstwo popełnię. Kurde, nie popełniłam.
Ewa, ja o niebieskim mówiłem.
Serio?
Tak.
Ja szmatę się buduję.
Czemu ty mnie zwyzywałaś przed chwilą?
<laughs> Zwyzywałam cię, bo do mnie powiedziałeś ty świnko. To się zwyzywałam, nie?
To nie do ciebie było, to do niebieskiego.
Aha!
O, Mopiksix jakieś. Nie wiem, nie znam, że wszyscy... Idź, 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 weź, nie mów przez chwilę czy coś, nie wiem. Zrób coś ze swoim życiem dobrego.
Mogę stąd iść, nie?
Nie, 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 łóżko buduj. Boże, no wzięła, zwyzywała, ja nie do niej świnko powiedziałem. No masz złoto i cicho siedź. Ale to czekaj, jak już myślisz, że świnką jesteś, to może marchewkę chcesz. A nie, czekaj, bo marchewkę to chyba konie jedzą. Dobra.
Ty chciałeś być rolnikiem, a nie jest.
Świnia zje wszystko, co chcesz. Ostatnio to mi w stanie świnia zjadła kurę, o. Ja wiem, jak to brzmi, ale wydarzyło się naprawdę.
Boże.
No wszystko żerna jest w końcu, nie?
No.
Pióra, szyjka, główkę, pióropusz, <laughs> wszystko. Pędzlowała.
Dupa.
Ewa, to się kameruje. Boże święty, co ja z tobą mam?
O, nie ma różowych. No patrz, jakie szczęście nam się objawiło z niej.
Ale co?
No nie ma różowych.
No nie ma, no i co?
Albo wyszli, albo ich w ogóle nie było.
Nie było ich. I cicho.
Czekaj, bo ja spadnę, ja nie umiem chodzić.
Tup, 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 tup. Ewcia, chodź, przytupczysz na środek.
Po co?
No, bo cię potrzebuję.
Nie.
No, przytupcz na środek, no.
Ja chcę mieć akcję.
Tak, chyba reanimację. Co?
No, ciebie reanimować normalnie.
<laughs> Boże, ja bym się chyba bał.
Sztuczne oddychanie ci będę robić.
Ja bym się bał, ja bym się bał.
Sztuczne oddychanie ci będę robić.
Może lepiej nie.
No bo ci kogoś wynajmę i ono ci będzie robić. Później się że będzie szczęśliwe życie.
A! Boli dupa, boli dupa. Co?
No, ciebie na pewno.
<laughs> Nie, Sławomir tak śpiewał. Lubisz Sławomira, tak by the way? Ewcia?
Nie, nie słucham go. Złoty za tobą idzie, wiesz?
Wiem, a ja mam 6 emeraldów i nie chcę tego zdupić. Dziękuję.
Dobra, już nie ma go.
Boli dupa, boli dupa.
Uratowałam cię, powinieneś nie zabrać, a ty nic.
Kolejny szmul, kolejna szmul.
Szmul, szmul, tak, szmul.
O ja pier...
Dziele.
Tak, miałem mówić coś innego.
No.
14 jest. Jak to nagrywamy. A i ludzisko, odcinek jest nagrywany w poniedziałek, a będzie wrzucony we wtorek.
Serio? Super!
Super. Złoty!
No, nie! Nie umiem się bić, to mnie tak wkurza, że oni mnie tak, <clears throat> no, biją, a ja normalnie nic.
Nie! Boż. Odejdź, zgiń, przepad. Ale nie ja zgiń, przepadnij.
Może mi ktoś mi dać korepetycję z bicia. No bo co?
Ja nie umiem.
To wiem. Ja nawet chodzić nie umiem w Minecrafcie. Kurde.
No czy ty się zwalił? O Boż, o Boż. O cholera. Piękne to.
No.
Widzowie, to było piękne. Ja pieprzę, no 2 tygodnie w Bedwarsy się nie grało i się lami, no lami się.
Jak kiedyś graliśmy codziennie i tak nie wygrywaliśmy tych rund.
Jak ty... Wygrywaliśmy przeważnie, no.
No co się na nas wzięli ci złoci? Nazwałabym ich jakoś, wiesz chyba jak, ale no.
Ale Ewcia,
<clears throat>
jakbyśmy grali w Warzona, załóżmy teraz, to byśmy to wygrali, się założę.
Nie denerwuj mnie, w to ścierwo nigdy nie będę grać, rozumiesz?
I to nie jest sierwo, to jest gra dla ludzi poważna. I gwara.
No poważne to jest...
Idę na jogę, będę się odstresowywać.
Idź na jogę, idź w cholerę.
Co za szmul.
Człowieku, nie dałem rady go zabić, a gdzie ty kurde siedzisz? Powiedz mi, gdzie ty siedzisz? Co ty robisz, co ty masz?
W bazie siedziałam, uderzyłam go raz, po czym on mnie zepchnął w przepaść, miał jedno serduszko, po czym wykopał nam łóżko, no i ja zginęłam akurat wtedy, kiedy on to wykopał, więc mnie nie ma.
Krótko mówiąc, no.
Jesteś jeszcze?
Jestem.
Super. Się wzięli na nas ci złoci, jak pies do kiełbasy i no.
Tak, jak pies do kiełbasy. A nie rzepa do psiego ogona?
No. Nie wiem. Jezu, jeszcze ty się tak budujesz jak ostateczny nob do góry. No. Zamiast to zbić mu, no, to co 4 litery, to ty tu się tak pieprzysz.
Dawaj.
O, fajna mapa, na której i tak przegramy. <clears throat>
Co? O Boże.
No, nie wygramy ani jednej już. No już.
Za długa przerwa była. A.
Zresztą ty i tak byś nie chciał ze mną grać, bo ty masz te swoje nowe gierki, ja się tu nudzę i gram w cokolwiek.
Ludzie, dajcie znać, czy chcecie odcinki z Warzona.
Nie.
<laughs> Ewcia, ale ciebie się pytam.
No ja też jestem nubkiem.
Widzów się pytam.
Aha, no to ja nie jestem twoim widzem, ja jestem twoim tym.
Ty jesteś moim współpracownikiem.
Nie.
Tak.
Takim widzem, który cię nie lubi. Jestem tym. Właśnie tym.
Ewa, to się kameruje.
<laughs> No i?
To się kameruje.
No i? Ile razy to będziesz powtarzać? Ja to rozumiem.
No ja nie wiem, bo chyba się zapominasz.
Może.
Może, a na pewno, a nie może.
No.
Ewcia, pamiętaj, że ty mi miniaturkę musisz ogarnąć, o.
Ty masz oddać moją gumę.
Wiem, pamiętam, oddam.
No, tylko kiedy?
Jak przyjedziesz? Czerwony do nas będzie lejść.
Słuchaj, jak będzie pogoda, to do ciebie przyjadę, ale na razie nie ma pogody. No super, jeszcze wnerwiłaś czerwonego, to ci powiem.
Czerwony będzie lejść. Ja mu nic nie zrobiłem. Boże, ja mam...
Jeszcze się buduje jak ostatni debil, co do góry i tak idzie i to TNT będzie na łeb spalać. No a ty jeszcze gorzej mu to. Wiesz co, wiesz co.
Masz jedno. No to cię dwa.
Trzeba jak normalny o! O!
Oddaj mi jedno.
Sami tego chcieli. Czekaj, bo ja nie umiem się budować.
Zostaw im to łóżko.
Kurde, prawie żem spadła.
A czy ty możesz nie używać tych stylów?
To nie jest żaden styl. Bo ty masz coś we łbie, że ja to tego używam i to jest bardzo złe i ja tego nie mogę. Kurde! No co za...
Nie używasz stylów.
No nie. Tylko że te moje schodki są trochę upośledzone.
Trochę.
No, jak widzisz, to takie krzywe są. Nie wiem, jak tu się dostać do nich. Ale jakoś się wepchnę. Ziup i ziup. Ziup, masz może kilo?
Nie. Pomocy! Ale ja nie umiem chodzić.
Co ty się do góry budujesz? No ta, jeszcze spadł.
Ale kto co?
Weź TNT przynieś, co?
Zaraz, nie piekarnia.
No właśnie nie wiem.
Minutkę. Ja tu mam lepszy.
Dobra, bo zaraz firebole we mnie będą rzucać i to
Co?
tyle będzie. Nie zniszczysz tego.
Ja nie zniszczę?
Nawet jakbyś chciał. No, pokaż swoje umiejętności wybuchania TNT ładunkami jakimikolwiek wybuchowymi.
Dobrze. Jak chcesz, tak masz. Otóż gdzie jesteś?
No nie mam, nie poszłam po TNT.
Ja mam 2 TNT.
No to po dupę ja poszłam po TNT. Trzeba było mi wcześniej to powiedzieć, a nie, ja teraz będę po tych upośledzonych schodkach iść do góry.
Mówię, że mam TNT. Dobra. O! To.
Co ty robisz?
Boli dupka, boli dupka. I co teraz, szmulu, powiesz? Nie masz łóżka, nie masz łóżka, nie masz już łóżka, już nie masz, już nie powojujesz, na randkę nie pójdziesz.
Łóżka, nie masz łóżka.
No. <laughs>
No, także ty się nim zajmiesz, a ja pójdę na diaksy, bo to już...
Ja się nie zajmuję, co ja kurde jestem, egzekutor jakiś?
Hmm?
Nie ma mały.
Co to jest?
Ja się nie... Kto, co?
No, egzekutor.
No taki, co wyrok śmierci wykonuje chyba.
A, no to ty im jesteś, nie?
To ja w ogóle ktoś taki istnieje?
Nie wiem.
No jest, aha, nie, czekaj, nie, bo w sensie, no bo egzekucja to jest wyrok śmierci chyba, nie?
Ty żeś to wymyślił, to ja siebie pytam.
No, nie wiem.
No.
Ja nie wydaje się.
A człowiek, który to wykonuje... Mi też. Dobra, jeden frac, ale to chyba kat się szybciej nazywa, czy jakoś tak.
Śmierci. No. No, kat, tak.
Nała, frajerze.
Chciałam się z nim pobić, to nie.
Ale teraz pytanie, Ewcia, czy kat to kot, czy kat to kat? Co?
To...
<laughs> Nie wiem. Dobra, bo się czas antenowy nam kończy, Ewcia.
Serio, nawet jednej rundki nie przegraliśmy. A nie. Bo tamtą przegraliśmy, nie?
No.
Aha, tamtą, co cię spowyzywałam, no tak.
A to nie było w tamtym odcinku.
Nie wiem.
Ja też.
<laughs> No już to...
O, cholercia, deszcz u mnie leje.
Oddaj mi te diaksy! Deszcz u ciebie leje?
Nała. Tak.
O cię pierdzielę, spierkwa tam.
Ja też.
Zabiją mnie, zabiją mnie, zabiją mnie, zabiją
Nara, Ewcia.
Panika na setnym stopniu. Ten się mi wkopał w to łóżko, jak ostatni, no. O, dawaj. Dawaj mu i łóżko.
Ha, ha, ha.
No co za...
Dobra, ludziska, my wam...
Czemu ty się nie rozpieprzył tego wcześniej?
No bo chciałem się zabudować. My wam bardzo dziękujemy za odcinek, także na razie, cześć, siemano, subskrybujcie, komentujcie, lajka dajcie. Nała, Ewcia.
Fajo, jajo.
Ja ci tam bajo jajo. Nara!